Raz, dwa, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Ohoho. No i widzicie, jak to wszystko można przewidzieć. Kurna, ja to już wczoraj się domyślałem, że tak będzie. Filmy nagrywam akurat z jednodniowym wyprzedzeniem. Potem je publikuję. <clears throat> Dwóch czubków frajerów spod bramki. Jeden starszy, drugi młodszy. Pokłóciło się. Nie wiem, co z tego mają. Wyświetlenia na pewno, ale to po co im te wyświetlenia, jak na to nie zarabiają, tylko tracą wszystko. Wizerunek, szacunek, czas. <laughs> No wszystko tracą na tym, nie? Więc nie wiem za bardzo, po co to robią. Wariaci, no to można wytłumaczyć, tylko chyba to jest jakiś racjonalnego powodu nie ma, więc jeden starszy, drugi młodszy zarzucają sobie nawzajem to, bo sami są siebie warci, czyli 207, znęcanie się nad rodziną, kodeks karny, niebieskie karty, uzależnienie, alkoholizm, co tam, mitomanię, narcyzm, kleptomanię, kradzież cudzych treści, cudzych filmów, zazdrość, głupotę, <laughs> pedofilię, co tam jeszcze, złodziejstwo. No wszystko, wszystko tam sobie zarzucają, wszystko to mówią o sobie prawdę, to jest najlepsze. Widzowie, ludzie mają z nich bekę. To kurna po prostu. No ja się nie dziwię, że na przykład Przecwalony jest bezrobotny, bo przecież on nie ma czasu. On musi cały czas szkolna, szkolna z braku własnego życia, to jest właśnie przymus, to jest cecha jakiejś tam obsesji, manii, upośledzenia psychicznego, obsesji psychicznej. Więc on musi stalkować zewnętrzny przymus. Ktoś mu musi chyba w tym pomóc, <laughs> bo musi sam nie potrafi żyć jak normalny człowiek bez szkolnej 17, to bez stalkowania, nie? Bo jeszcze, wiecie, żeby on naprawdę coś, co w czymkolwiek, w najmniejsze rzeczy pomógł, czy zrobił coś tam pożytecznego, to można by powiedzieć, że okej, nie? Tylko że on tam tylko przeszkadza, tylko wymyśla kłamstwa z zazdrości, że mu coś tam nie wyszło i tak dalej, więc po cholerę to robi, no tylko niszczy swoje życie, nie? Tak naprawdę właśnie tymi swoimi, tą swoją mitomanią, kłamstwami, urojeniami, nie? Więc to, no, żenua, że tak powiem, no. Żenująca historia.
Aż strach się zbliżać, bo to widzę, że facet bez seksu opętała go mania po prostu. Baby nie miał chyba od paru lat, bo te wybuchy agresji, histerii, te rozbuchane emocje. No widać po prostu, że chłop jest coś tam pod sufitem się kotłuje cały czas, nie? Bo po prostu jest niewyruchane, no. <laughs> Co to dużo mówić, no i mu ajba odwala na maksa non-stop. Nie? Ten emocjonalny głosik, histeria w głosie, kurna, krzyki, wyzwiska. To jak kurna taka niewyruchana żona z kolei, że o wszystko do wszystkich pretensje. Do całego świata i fochy, i nikt go nie kocha, i nikt go nie docenia, i nikt go nie szanuje, i w ogóle bieda z nędza umysłowa i w ogóle tragedia. Do tej szkoły nie chodził chyba, bo chodził jeszcze na inne osiedle. Zaraz, to jest jego blok! O cholera, no. A tu Aldi. A tam dalej żabki, Biedronki, wszędzie, gdzie zaopatruje się w alkohol. Tak jak mówiłem, to oglądałem taki film właśnie, że tak robią w trąbę w sumie tych ajentów żabki, bo wiecie, gdyby to była jedna żabka zamiast trzech, to miałaby, można powiedzieć, 3 razy większe obroty, nie? 3 razy większe zyski by miał ten ajent, nie? A tak oni wszyscy muszą się dzielić. Mają tylko 1/3 tego, czego by się mogli spodziewać w tym miejscu, więc po prostu sieć żabka, można powiedzieć, okrada tych ajentów, bo nakićkała ich tutaj w tym samym miejscu trzech zamiast jednego sklepu. Powinni powiedzieć na przykład, że nie no, sorry, już tu jest jedna żabka, więc druga, trzecia to by była już kanibalizm tak zwany, wewnętrzna konkurencja, nie? Że oni walczą, konkurują sami ze sobą i odbierają sobie klientów i zyski, nie? Więc no, jeszcze ta złodziejska firma teraz weszła na giełdę. Gdzieś ostatnio byłem w podróży na dworcu centralnym w Warszawie, chciałem coś zjeść. No i tak patrzę, że co tu zjeść? No kurczę, tanio i dobrze w miarę w podróży. Pójdziemy do Żabki, kupimy hot doga wege albo burgera wege. No i tam patrzę, jest burger wege. Pani mówi, że odgrzeje.
Mówi, że... A, i cena była 7,95, coś takiego, czyli 8 zł, nie? No to poproszę. Pani mówi 11 zł. Ja mówię, jak tam cena jest 7,95? Ona mówi, ale tam drobnym druczkiem jest napisane, że to jak się dwa kupuje. <laughs> Po co komu dwa burgery, nie? Cenę się podaje prawdziwą, a nie tą odwrotnie, że duża cena powinna być w takim razie 12 zł, a mała 7,95 jak kupisz dwa, nie? Właściwa informacja, nie wprowadzanie klienta w błąd, nie? A w ogóle jakaś tam Rosjanka czy Ukrainka, bo w Warszawie faktycznie widzę, że bardzo dużo jest rosyjskojęzycznych pracowników, szczególnie na tych gorszych, trudnych, płatnych, trudniej, takich gorzej płatnych stanowiskach, wymagających cięższej pracy, bo ona pewnie w tej żabce to tam od 7 do 23 zasuwa, a nie 8 godzin przepisowe, albo jakieś, no nie wiem ile tam zasuwa, ale na pewno myślę, że pozycja pracowników zagranicznych jest gorsza jednak niż pracowników polskich. Oni się zgadzają na cięższą pracę za niższe wynagrodzenia. I w ten sposób niestety faktycznie trzeba przyznać rację, muszę to przyznać po raz pierwszy chyba rację. Widziałem takiego mema młodzieży wszechpolskiej, nie? Że emigracja nie poprawia sytuacji gospodarczej danego kraju czy pracowników, wręcz przeciwnie, obniża wynagrodzenia w danym sektorze na przykład, bo oni się zgadzają właśnie na gorsze warunki pracy za niższe wynagrodzenie. No i niestety tak właśnie jest, dlatego rozumiecie, skąd taki nacisk tych korporacji międzynarodowych na sprowadzanie tych emigrantów. Wszystkie te jakieś Bolty, Ubery i tak dalej, gdzie trudno się dogadać z kierowcą. I on jeszcze co 3 miesiące jest przerzucany, nie wiem, tam z Warszawy do Krakowa, z Krakowa do Białegostoku i tak dalej, nie? Więc to jest po prostu wyzysk.